Hejka, to jest najlepszy fragment polskiej Madonny Maryli Rodowicz. Teraz zaśpiewam. Przepraszam was wszystkich za jakość, ale no, troszkę ten, no. Okej, zaczynam. Byle do nocy, byle do jutra, toczy się w tobie litania smutna. Sen cię otuli, jak łaska boska, Polska Madonno, Madonno Polska. Sen ci daruje szminkę francuską, piersi okryje szkarłatną bluzką. Sen ci daruje nadzieję płonną. Polska Madonno, Polska Madonno. To jest najbardziej wzruszający dla mnie fragment z tej pieśni osieckiej. Napiszcie, czy się ze mną zgadzacie.